To on, Lucky Luke, kowboj z miasta Ciechanów. Nieustraszony, niezłomny, dba o porządek, nie zna granic.
Witam wszystkich serdecznie! W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam mój najnowszy zakup. Porozmawiamy trochę o moich wszystkich korowarkach, odzyskam trochę miedzi i skoczymy na małą wyprawę. Zapraszam do oglądania. Długo zastanawiałem się nad zakupem korowarki, bo te z jednym oczkiem i z regulacją u góry u mnie by nie zdały egzaminu, ponieważ co chwila bym musiał regulować, bo mam nieregularne kable. Jeden mam cieńszy, drugi grubszy, jak to z demontaży. I tak, y, tą korowarkę zobaczyłem najpierw na kanale Cztery Strony Złomu. Pozdrawiam serdecznie. Y, kolega ją zachwalał. Właśnie jemu też tak samo zależało na tym, żeby było tych dziurek, żeby nie musiał co chwila y, regulować. Później oglądałem ją na kanale Archeolog Śmietnikowy. No to też link się wyświetla wam. Do tych dwóch kanałów oczywiście będą się wyświetlać linki. I po obejrzeniu tych dwóch postanowiłem kupić. Kupiłem na stronie Temu. No taką aplikację sobie ściągnąłem do telefonu. I tak, jeżeli ktoś będzie chciał sobie kupić taką korowarkę albo coś na tej stronie Temu, czy tam na aplikacji Temu, to polecam wrzucić do koszyka i czekać na dobrą promocję. Bo w tej chwili ta korowarka kosztuje dwieście dwadzieścia sześć złotych. Zobaczcie. A ja zapłaciłem osiemdziesiąt dziewięć złotych i dwa grosze. Zobaczcie. No, promocja niesamowita. Dobra, co? Rozpakuję ją z wami, bo dopiero co przyszła, tu był tylko karton. Ja jej jeszcze nie wypakowywałem, nie otwierałem tego, nie widziałem, tylko sprawdziłem, czy to przyszło, bo mówię, może jako kartofla mi wysłali albo coś, bo to z Chin to nigdy nie wiadomo. Długo szła ta paczka, nie wiem, z miesiąc, coś takiego. Korbotronik, szteropian, wszystko na S. Spray, szteropian i też prawy różne. Dobra, wyciągamy korowarkę. Ona jest już chyba prawie gotowa. Wystarczy tylko korbka. No tak to wygląda, że wystarczy tylko korbka. Może wam postaram się to jakoś pokazać. O, widać, tu są ostrza. Tu. Co się kręci? To ostrza się kręcą. Wszystko się kręci. I ostrza się kręcą, i ta rolka na dole się kręci. Dobra, co? Zamontuję korbkę. Raczej trzeba uważać na palce, bo tu są ostre krawędzie, żeby zaraz nie mieć palca poharatanego. Założę korbkę i już złożoną korowarkę wam pokażę. Raczej to będzie nuda takie skręcanie korbki, tej, tej korowarki, nie? I po dosłownie chwili skręcenia korbkę mam już zamontowane. Nic nie regulowałem, tych śrub nie kręciłem. Tak jak przyszła do mnie, tak ją mam.
I tak, to jest ta korowarka. I tak, śruby jakieś to chyba do zamontowania do blatu, ale ja na imadle, tu widać to imadło, to później się przeniesiemy, ale to na razie nie. Były wszystkie klucze do zmontowania. To na razie zostawiam na bok. To. I teraz tak, porozmawiamy chwilę o korowarkach, jakie posiadam. Posiadam taką korowarkę, którą zobaczyłem u kolegi Bastka. Ona była bardzo tania, kosztowała dziesięć złotych. Też to było na AliExpress bodajże. Około dziesięć złotych. I jak ona mi się sprawdzała? Na początku ostrze było luźne. To podejrzewam, że był jakiś odcinek, ja wam podlinkuję z tej korowarki. Później z-, przyspawał mi brat tutaj nakrętki, które te ostrze, y, usztywniają, no i trochę lepiej, ale to się nie zdaje egzaminu, to dalej lata. Kolejną korowarką, którą chwaliłem, była drewniana korowarka, coś podobne zasadą działania do tego. Y, short do drewnianej korowarki jest tutaj, ale ta drewniana korowarka miała tą wadę, że była z miękkiego drewna. Po pa-, po kilkukrotnym przykręceniu śrubki, no tak jak tu to działa, nie? Poczekajcie, niech wam skupi to. O, teraz skupiło. I zobaczcie, teraz ta śrubka, te ostrze wkręca się i drapie w kabel. Ale to też short z tej korowarki też był, wyświetla się tu. I jedziemy dalej. I tak, ta drewniana się luzy porobiły. No i ta drewniana korowarka skończyła tak. A gdy już mamy nową korowarkę, to deseczka nam nie jest potrzebna i trafia tam, gdzie jest jej miejsce. Wracamy na warsztat. Zrobiłem sobie taką. Jak ją zrobiłem? Rozwierciłem wiertłami różne rozmiary. Powierciłem otwory, do których mogłem nagwintować te śrubki i naostrzyłem im czubki. O, tak to wygląda. I to też zdawało egzamin, ale nie miało żadnego napędu i musiałem to przeciągać. I dlatego postanowiłem kupić sobie tą korowarkę. Oczywiście nic nie zastąpi wam noża, bo nóż zawsze się przyda, nawet do zacinania kabla albo coś takiego. Także przy każdej korowarce nóż będzie potrzebny. I dobra, to omówione mamy korowarki, no to trzeba ją przetestować. Wpadają kable. Są kable, ale zanim przejdę do kabli, to na ostatnich poszukiwaniach nie zabrałem się samochodem z dwoma rzeczami. No to przywiozłem je, zobaczcie sami.
Trochę wieje, sorry, no tak, taka pogoda akurat. Tak, te dwa gabaryty, co wam mówiłem na ostatnim odcinku, zabrałem ze sobą. Byłem przy okazji z przyczepką, to wrzuciłem na przyczepkę i przywiozłem. Dobra, wracamy do odcinka. I to są właśnie te kable, o których wam mówiłem, że są różne rozmiary, od bardzo cienkich. Poczekajcie, niech to skupi. To jakieś takie antenowe, coś tam, nie wiem, głośnikowe może. Ale oczywiście spróbujemy każde po takie grubsze. Poczekajcie, niech to skupi. O, teraz skupiło. Spróbujemy każdy rodzaj kabla obrać. Mamy drut, mamy linka. Co tu jeszcze mamy? No jakieś takie krótkie, cienkie. No przynajróżniejsze. Na pewno rękawiczki się przydadzą, bo jest brudno i syfiasto. Tak, będzie trzeba wtyczki pood-, poodcinać. Nie będę tego ważył, to tylko będzie takie yy, poglądowy. Tak, tu mamy kable. No podejrzewam, że ich się nie da obrać. To są te kable z, z myszek. No i co? Korowarka idzie na imadło. Gdy ja będę zmieniał kadr, wy zerknijcie, bo byłem jeszcze na takich ala poszukiwaniach. To zobaczcie sami. Jestem w pięknych okolicznościach przyrody. Nade mną jest most kolejowy. Taka rzeczka. Tu idzie fajnie dojechać, tylko już zarosło jak nie wiem co. Tu kiedyś łowiłem magnesem, ale chyba odcinku z tego nie ma. Chociaż jakieś odcinki na pewno są stąd. Zerknijcie sobie. I co tu można znaleźć pod takim mostem? Jest tak, butelka zwrotna, dziesięć groszy za puszkę do Lidlomatu i dziesięć groszy za butelkę do Lidlomatu, plus tam kapselek i jakiś plastik. To sprawdźmy, ile z tego śmieciowego wypadu udało nam się groszy uzbierać. Mamy puszeczki. Oczywiście nie wszystko widzieliście, bo tam się zatrzymywałem samochodem w różnych miejscach i na chwilę wyskakiwałem, parę śmieci zgarniałem i wsiadałem z powrotem. No takie miejsce akurat sprzyjało ku sprzątaniu. To też sprzątnąłem, to nie jest, nie jest butelka zwrotna, to chyba widzieliście. Tak, tak. I wysypię resztę z torby. Raczej same śmieci. No i tak, dobra, tak, to jest do śmieci, to jest do złomu, to jest do śmieci. I tak, mamy złotówka. Trzeba trochę umyć, mniejsza z tym. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, złotówka. Widać wszystko było, mam nadzieję, że było widać. Dobra, wracamy do odcinka. Tak, na samym wstępie nie hejtujcie moich rękawiczek. Nie wiem, co się stało, rękawiczki mi się skończyły. Mniejsza z tym. Jedziemy, tak, zmienię kadr, żeby coś tam dało radę zobaczyć. I zaczniemy od takiego kabla. O. Teraz tak, w które oczko go wpakować? No to będzie trochę za ciasne, tak mi się wydaje, bynajmniej pierwszy raz to widzę. Spróbujemy w te. O, coś to nie idzie. Cofniemy. Co się dzieje? Za głęboko wchodzi? Nie, powinno być dobrze.
No nie wiem, co się dzieje. Może jest źle wyregulowane. Nie chcę na razie kombinować. Spróbujemy inny kabel. Hmm. Co by tu spróbować takiego prostszego? O! Tu mam jakiś taki kabelek z demontażu. Widać coś, widać. Spróbujemy go wsadzić tu. Zobaczymy, czy to będzie szło. Idzie. Pożarło go. Gdzie on spadł? Tu jest. O, tu mam go. Widać coś, poczekajcie, widać coś. Jest nacięty wszędzie, wszędzie. Powinno to bardzo dobrze wyjść według mnie, ale zaraz zobaczymy sami. No i dobra, wychodzi, zobaczcie. Nie chcę tej miedzi porozrzucać. Wszędzie. Już mi spadło trochę. No i mamy miedziuchę. O. Bardzo prosty sposób. Na razie jestem zadowolony. O, to idzie do śmieci, wezmę kosz. Dobra, mam kosz pod ręką i próbujemy dalej. Dobra, mam teraz taki bardzo cienki kabelek. Tu jest takie małe, bardzo cienkie oczko. Spróbujemy, co on z tym zrobi. O, nie wiem, czy to tak będzie chciało to współpracować. Coś tam pożarło. Ale czy to nacięło? Powiem wam, że nacięło. Nie wiem, czy będzie widać. Ze skupianiem sorki. Ale skupianie jest dość słabe. O, teraz skupiło, widać kreskę. Nacięło. Dobra, spróbuję to jakoś może nożykiem. Nożyk jest zawsze potrzebny. Spróbuję to nożykiem jakoś zacząć, bo tak jak mówiłem wam na początku odcinka, do każdej korowarki jest potrzebny nożyk i tak i tak, chociaż nie wiem, jakbyście się starali, to bez noża nic nie zrobicie. Na pewno łatwiej jest, jak nie pokazuję do kamery, a robi się, nie? No ale to wybaczcie mi, po prostu chcę wam pokazać, jak to wszystko działa. No i także taki cienki kabelek też wyciągnąłem, to jest miedź pobielana. A to, jak widzieliście, był naprawdę cienki kabelek. Dobra, teraz mam jakiś taki nieregularne kształty, linka. I teraz tak, w które oczko? W te większe chyba, tak mi się wydaje. Dobra, zeżarło. Czy nacięło? Chyba nacięło. Tak. Pokazuję wam coś. Nacięło, według mnie elegancko. I wychodzi kabelek. Wyszedł. O. Wyszedł. Na razie jestem bardzo zadowolony. Oczywiście to nie jest żadna reklama. Co to, patyk? Patyk miałem w kablach. <laughs> Nieważne, idzie do śmieci. Na razie jestem bardzo zadowolony, bo wszystko się obiera. Teraz bardzo, bardzo cienki kabelek. Nie wiem, nie chce mi się szukać suwmiarki. Mam takie urządzenie, ale nie chce mi się szukać. Zobaczymy. W te najmniejsze oczko go wpakuję. O, pożarło go.
Coś to dało? Jest kreska. O, nie wiem, czy to dam radę tak pokazać. Poczekajcie. O, jest kreska. Powinno się to udać. Tylko muszę zacząć. Wiadomo, że nożyk, tak jak mówiłem, jest potrzebny. Dobra, kwestia wprawy i nie pracowania za kamery, bo to jest bardzo niewygodne. Wam powiem. I lepsze rękawiczki jeszcze, to by było super. Dobra, kawaloncik naciąłem nożykiem. Teraz powinno bez problemu wyjść. Ale czy to się opłaca? No, ktoś twierdzi, że takie dłubanie i babranie się nie opłaca. Ale jak ktoś lubi i go to odstresowywuje, to czemu nie? Kolejny kabelek obrany, miedź pobielana, izolacja do śmieci. Jedziemy dalej. Może coś innego, jakiegoś druta może. Albo coś długiego zobaczymy. Poczekajcie, zaraz coś znajdziemy. Mam taki żółty kawałek druta. Taki ciekawy. Z instalacji elektrycznej z domu. Tak strzelam, nie mam pojęcia skąd go mam, mniejsza z tym. Był w worku z kablami. Teraz go tak trochę podprostowałem. Patrzę, który, która dziura będzie idealna. Wydaje mi się, że ta. Ale ciasno wchodzi. Może ta większa. Chyba jest niewyregulowana ta korowarka i dlatego. W tą większą wchodzi bez problemu. Kręcę. Można sobie wkrętarkę podłączyć. Podejrzewam, że będzie lepiej. I dobra, zobaczmy jak to przecięło. Chyba słabo przecięło. Tak mi się wydaje. Albo nie, dobrze przecięło. Już wam pokazuję. Tak to przecięło. Nacięło tu. I izolacja schodzi. Jest piękna, błyszcząca milbera. Czekajcie, zejdzie całe. Schodzi całe. O, elegancko. Piękna milbera. Zaraz wam zwinę. Tylko wydaje mi się, że powinno iść deko do góry. Tymi, ale nie chcę kręcić, żeby czegoś nie zepsuć, póki obiera kable. Tak to wygląda. Piękna milbera. Co my tu jeszcze mamy? Poczekajcie, gdzieś miałem taki antenowy kabelek. Cienki. Tu mam. Chyba od zasilacza jakiegoś, mniejsza z tym. Wezmę pauza, go wezmę, odkręcę, oddzielę, żeby były dwa, bo tutaj trzeba to rozerwać. I taki długi, cienki kabelek przełożymy przez korowarkę. Jestem z powrotem, mam już go oddzielonego. Zakładam rękawiczkę, bo telefon musiałem obsługiwać gołą ręką. I tak wkładam w najmniejszy, najmniejszy otwór, wciągam i jadę z nim. O, gdzieś się zakręciło chyba. Poczekajcie, cofnę. Coś, coś poszło nie tak. Chwila przerwy. Wciągnęło mi go jeszcze raz. No i dobra, kabel odebrałem. Mam go tu i wciągam go. To nie żadna sztuczka, tylko po prostu wsadziłem rękę tam delikatnie, pomału i go wziąłem, wyciągnąłem. Dobra, jedzie, jedzie, jedzie i niby przecięło. Zobaczymy, jak to wygląda na kabelku. Kable są dosłownie cieniutkie. I tak, o.
Widać nacięcie gdzieś? No nie wiem, czy widać nacięcie. Coś tam jest. Ale tak, to się rwie, ta izolacja. Czekajcie. Rwie się. No niektóre kable widocznie nie da się tym zrobić. To są takie cienizna lipa te kable, nie? Ale idzie, zobaczcie. Idzie bez problemu. Jak już poszło. Wystarczy, że jest delikatny rowek nacięty na tym kablu. Yy, I wtedy bez problemu się ściąga izolacja. Izolacja ściągnięta to jest miedź mix. Dobra, idzie do miedzi, izolacja idzie do kosza. Także da się coś takiego też obrać. Opłacalność tego nie wiem jaka jest. Nie mi to oceniać. Dobra, weźmy taki zwykły kabel od przedłużacza. To najczęstsza jest sprawa. Kabel od przedłużacza. Tak, obcinam na pewno te końcówki. I wtyczkę tu obcinam i wtedy mi to jakoś odejdzie. Zaraz się włączę. Mam obcięte. Ty wydłubałem tę wtyczkę, wyciągnąłem. I próbujemy go obrać. Zobaczymy, który otwór będzie tu pasował. Wydaje mi się, że ten. O, idzie. Ciach, pach. I wyszło. Czekajcie, że miedź nie porozrzucał. Świeżo obranej. I ciach. Zobaczcie, jak to elegancko idzie. Super. Bardzo jestem zadowolony. Te białe to jest jakiś talk. Nie wiem, nie znam się. Teraz patrzymy, co dalej. Taki z tych cienkich kabelków. Ale widzę, że go trochę drapnęła ta korowarka. No jak chciała, to widocznie go trochę tam dziabnęła. Wkładam w otwór. Pamiętajmy, żeby odebrać, żeby się nigdzie nie zakręcił. I jedziemy z koksem. I patrzymy, co to z tego wyszło. Patrzymy, co to z tego wyszło. Ła-, pięknie nacięty. Zobaczcie, super nacięty. Teraz trzeba złapać kawałek żyłki. Poczekajcie, z której strony może będzie coś lepiej wystawało. No z tej strony jest, wydaje mi się, że lepiej, ale bez nożyka to chyba ani rusz. Żeby zacząć, ciach. I tak. No można by było lepiej to pokazać, wiem, ale no nie mam warunków, mam bajzel. Zobaczcie, super idzie. No powiem wam, że jestem bardzo zadowolony na razie z tej korowarki. Elegancko. Chwila, moment, ciach, pach, to też chyba do miksu jest, bo to takie jakieś włosień taki. Trochę się pobawiłem bez was. No i zapomniałem o kablu od myszki. No także obrobiłem końcówki, czyli obciąłem tą wtyczkę.
I wyjąłem z drugiej strony takie piny. Nie wiem, czy coś będzie widać. No dobra, mniejsza z tym. O, widać coś tam błyszczy. Dobra. Mniejsza z tym. Wkładam to w korowarkę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu. No trochę ciasno idzie. I korbka mi uciekła. <laughs> Poczekajcie. Coś poszło nie tak. Nie dokręciłem tego mocno, wiem. Dobra, ale mniejsza z tym. To na razie jest taka pierwsze, pierwsze wrażenia moje z niej. Z obsługi tej korowarki. No i jedzie kabel od myszki, ale chodzi mi bardzo o te cieni, cieniutkie przewody. Co to z tego będzie? No ten podejrzewałem, że to bez problemu go rozłupię. No i tak też się stało. Już wam pokazuję. Nacięło elegancko. O. Wyciągam teraz to wszystko. I idzie bez problemu. Tam jakieś sznurki są. Mniejsza z tym. Idzie bez problemu. No i z tego oto kabla od myszki mamy takie cienkie kable. Zaraz sprawdzimy, czy to w ogóle pójdzie. Zwalę te rękawiczki, bo mnie tylko irytują. Może w palca się nie dziachnę. Wezmę sobie jeden kabelek z tego, z tej myszki. Czy to będzie takie proste? Chyba się urwał. Tak, urwał się, ale mam kawałek. No taki dość krótki, nie wiem, z metr. Wkładam w najmniejszy otwór. Wątpię, że to natnie, bo jest naprawdę bardzo cieniutki kabel. No, wciąga go nie, przelatuje z tyłu. Dobra. Przelatuje z tyłu. Przelatuje z tyłu, ale podejrzewam, że nic z tego nie będzie. Najmniejszy otwór, ale ten przewód jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo cieniutki. Teraz tak, patrzę na niego, czy coś naciął. Coś tam jakieś ślady ma. Wezmę go nożykiem, kawałek. Czy to się da taki kabelek obrać, czy to trzeba w całości wysyłać? To jest dobre pytanie. Hmm. Poczekajcie. Natnę go kawałek tak. Wiem, rękawiczki, ale nie dało się tego zrobić w rękawiczkach, przykro mi niezmiernie. Dobra. Poczekajcie, czy to jest jakaś, jakaś szansa na, że to się nacięło? Nie, bez szans. Nie da się tego zrobić tą korowarką. Inną. Sprawdzimy tą moją. Podejrzewam, że też się nie da. Nie, za cienki on jest. To samo będzie. Przemknie mi między zębem. A mniejszej dziurki nie dało się tu wywiercić niestety. Dobra.
Wpada podsumowanie. No i dobra, witam na podsumowaniu. Mam odzyskane trochę miedzi tą korowarką. Tak jak widzieliście. Czy jestem zadowolony po tak małej ilości kabla? Ciężko stwierdzić, czy jestem zadowolony. Na pewno jest dużo szybciej i dużo łatwiej to poobierać. Tak wam powiem. Co, ta korowarka, którą sam zrobiłem, też się sprawdzała, ale nie miała korbki. Tej korowarki to nie polecam, ale na pewno coś jeszcze wspomnę o tej korowarce. Tak, do takich bardzo cienkich przewodów to się nie nadaje, ale to przeważnie żadna korowarka do takich przewodów się nie nadaje. Co? Ja zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji i co? Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć!